Lecz mnie witam, zbliża się coraz bardziej czas, kiedy będziemy sobie mogli poszaleć, mam nadzieję, gdzieś nad wodą, więc narysujemy taką motorówkę, która będzie pędziła tutaj na wodzie. Popatrzcie, narysujemy taki jakby trójkąt, ale bo nie dokończymy troszeczkę i będziemy rysować na skos, żeby było widać, że ona będzie bardzo szybko płynęła. Robimy oczywiście szybkę, Robimy kierownicę. Z tyłu rysujemy taki jakby dużo Prawie że ten kwadrat, bo to będzie silnik naszej motorówki. Tu możemy ją zrobić jakimiś pleckami. Narysujemy oparcie dla na kogoś, kto będzie motorów pomiechał No można narysować oczywiście tutaj kogoś w czapeczce. Tak tylko umownie, żeby było widać, że jedzie, bo jeżeli ona jest narysowana, czy taki o już ma tutaj odsięg wody, jest podniesiona, to na pewno musi płynąć. Słuchajcie, wodę to już wiele razy żeśmy rysowali, czy kolorem, czy tak, można jakieś kreski, żeby było widać, że ona tutaj sobie płynie, te odgryzki mogą być jeszcze większe. Gdzieś z tyłu mogą się pojawiać, słuchajcie, jakieś fałki wodne, bo to powiedzmy, że odbywa się na jeziorze. Z tyłu można narysować i zrobić ciemny horyzont, czyli jakieś drzewa, które na tym jeziorze gdzieś rosną. No i myślę, że nieodzowne słoneczko, które będzie tutaj nam świeciło, i parę murek. I myślę, że taka wakacyjna przygoda każdemu by się spodobała. Dziękuję bardzo, do zobaczenia.